Witajcie w pierwszym odcinku serwisu po godzinach. Kupiliśmy do firmy starą konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt. Niestety okazała się mega brudna i nie dało się na niej po prostu grać. Pady były strasznie, strasznie brudne, a Mortal Kombat czeka. No więc zabieramy się za rozkręcanie padów. W środku jest bardzo dużo zanieczyszczeń, resztek jedzenia, owadów, resztek obcych i skrobiemy. Żartowałem. Użyjemy do tego celu myjki ultradźwiękowej firmy Myjka Ultradźwiękowa. Znajdziecie takie urządzenko na Allegro albo innych serwisach aukcyjnych za kwotę mniej więcej czterysta złotych. Sprzęt jest naprawdę fajny i polecam. Mycie trwało i trwało. Około czterdziestu pięciu minut w dwóch porcjach. Niestety części nie zmieściły się na raz, myjka ma dosyć ograniczoną pojemność. Po wyjęciu, umyciu już wszystkich części należy odłożyć do wyschnięcia. Ja używałem płynu amoniakalnego, więc dobrze jest wypłukać też w wodzie części po takim myciu, żeby uniknąć zacieków. Wszystkie brudy zniknęły, nawet z najdrobniejszych szczelin i składamy. Za pierwszym razem totalnie mi to nie wyszło. Zacząłem od złej strony. Ja jeszcze tutaj zupełnie gratisowo po włożeniu przycisków zapomniałem o włożeniu gumek. I właśnie się zorientowałem, że coś jest nie do końca. Wspomniane gumki.
A teraz jak należy to zrobić prawidłowo? Nowe gałki. Stare były strasznie zniszczone, nie nadawały się już do niczego. E, gałki można kupić w internecie mniej więcej dwa trzy złote od sztuki. Obie są takie same. Najpierw wkładamy wszystko w górną część, tą z przyciskami, a dopiero później zakładamy tylną część z bateriami. Przycisków raczej nie da się pomylić, one wszystkie posiadają odpowiednie wcięcia. Pasują tylko w jedno miejsce. Krzyżaka nie trzeba demontować, jest to możliwe, ale odradzam ze względu na to, że ten plastik, w którym jest zamocowany gwint od śruby, jest bardzo delikatny i przy pierwszej próbie odkręcania miałem wrażenie, że po złożeniu powstanie luz. Myjka i tak sobie poradziła z tym nieźle. Pod krzyżakiem nie został żaden osad. To będzie za chwilkę zresztą widać na zdjęciach. I teraz, jak mamy już włożone gumki, zakładamy przyciski tylne R L, R T i L T. Sprężynkę wkładamy najpierw do środka, a później tak łukiem wciskamy ją w miejsce gniazda. I teraz jest ten taki trudniejszy moment, trzeba dużo wyczucia w to włożyć, żeby wszystko się ładnie zakliknęło, ale żeby nie połamać tych strzemionek, które trzymają te tylne przyciski. I zapinamy ostatnią blokadkę. Teraz jak mamy to już zapięte, to tak, układamy silniczki od wibracji w dolnej części w odpowiednich gniazdach. One mają większe wcięcia w tej części, więc bez problemu je tam ułożycie.
Warto zwrócić uwagę na przewody od wibracji. One potrafią się gdzieś tam bokiem zakręcić. Trzeba je tak ułożyć, żeby przy zamykaniu całości nie zostały przycięte. Wszystko powinno samo mniej więcej wskakiwać na właściwe miejsce. Zakładamy górę i tutaj trzeba pamiętać, żeby właśnie L T R T przyciski yy, zamknęły się prawidłowo. O, sprężynki od baterii i zaklikujemy całość. A do zakręcania i odkręcania akurat tu używałem śrubokręta Wowstick od Xiaomi, ale to jest generalnie słaby sprzęt w mojej opinii. On się nadaje do takiego wstępnego odkręcania, zakręcania, ale jeżeli śruba stawia opór, to i tak musicie użyć zwykłego śrubokręta, więc jest tylko taki dodatek. Pad już po odświeżeniu wygląda naprawdę jak nowy. Bez obrzydzenia można spuścić łomot kolegom z pracy.